Siema mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. A w tym vlogu jedziemy na Big Buddę. No i teraz ja chciałem tego vloga zacząć już troszeczkę wcześniej. Kiedy na tym oto stole mieliśmy wielką ucztę. Ale potem było gadanie, Nejtan, przestań do nas mówić z pełną buzią. Dlatego postanowiłem, że tym razem zjem, a jedzenie jakoś tam dupy nie urywało. Ale widoczki zdecydowanie dupę urywają. Znajdujemy się prawie na szczycie Big Buddy. Zaraz do niego dojedziemy. No i wtedy sobie pogadamy troszeczkę dłużej. No i dojechaliśmy. I muszę wam powiedzieć, że jest to bardzo oblegane i bardzo turystyczne miejsce. Tutaj już od tyłu widzicie, jak on się prezentuje. Zaraz sobie dojdziemy tam naprzód. Wszędzie na każdym kroku są albo znaki pokazujące o tym, żeby tutaj nie pić i nie palić, albo właśnie jak się nie ubierać. Tak więc zwłaszcza jak jesteście kobietami, bo akurat wszystkie przykłady ubioru są na kobiecie pokazane, to widzicie, to wszystko big no. Musi być i góra, i dół zakryty. No i dojście do tego Buddy, no jest troszeczkę skomercjalizowane, ale tak bardzo malutko. Mamy tylko takie jedno stoisko, gdzie kupimy lody, wodę, no i właściwie jakieś napoje gazowane. A tak to mamy stoisko z różnymi właśnie buddyjskimi figurkami, bożkami. Tutaj jeszcze mamy dwa sklepy i tutaj już zaraz dochodzimy do Buddy. Więc jeżeli oglądaliście mój odcinek z Batu Caves, z Kuala Lumpur, gdzie po prostu był jeden wielki cyrk w tej świątyni, no to tutaj jest to dużo bardziej stonowane i dużo bardziej skupione na buddyzmie, a nie na tym całym pchlim targu dookoła. Jest też tutaj taka atrakcja. Możecie sobie posmarować gonga. Ale coś nie działa. <laughs> Przed chwilą tutaj taka dziewczyna smarowała tego gonga i lepiej grało. I właśnie chciałem wam pokazać chyba najlepszy taki ultimate widoczek podczas mojego całego pobytu na Phuket. No i nie będzie tutaj żadną tajemnicą i niespodzianką, że ten widoczek właśnie będzie z Wielkiej Buddy. A prezentuje się on następująco. No i w tym wszystkim, w tym całym zgiełku ten Budda też prezentuje się godnie, chociaż jak byłem na dole, to wydawało mi się, że on będzie większy. A jak już tutaj podjechałem, no to no aż tak wielki nie jest. Przynajmniej no jak byłem na Bali, no to tam był ten wielki posąg stu dwunastometrowy czy stu dwudziestometrowy Garudy, no to on urywał. Więc no ja nie twierdzę, że Big Buddha nie urywa, ale <laughs> spodziewałem się troszeczkę większego ziomeczka. No i po pokonaniu jakichś siedemdziesięciu, osiemdziesięciu schodów, może nawet i setki, przed wami Big Buddha. No i dobra, zwracam honor. Jak już się podejdzie pod niego, to nie taki mały ten Buddha. Całość tego miejsca razem z tą lokalizacją, z tymi widokami, z tym takim, nie wiem, czy mogę to nazwać duchowym, bo nie wiem, czy w buddyzmie takie coś jak duchowość istnieje, ale tutaj też z takich małych głośniczków leci taka muzyka buddyjska. Tutaj mamy ludzi czy mnichów medytujących. To wszystko i ta cała otoczka razem z tym wielkim Buddą dodaje naprawdę tutaj tego całego klimatu. I to jest takie pierwsze miejsce na Phuket, gdzie ja tak czuję, że jestem w tej takiej, wiecie, prawdziwej Tajlandii, a nie tylko właśnie w takim kolejnym komercyjnym kurorcie dla ruskich. A czemu tak mówię? No to pokażę wam, jak będziemy zjeżdżać z tego Buddy. No i tutaj muszę się poprawić. To, co my tutaj widzimy za mną, to jest siedmiominutowa happy medytacja. Nie wiem, czy mogę to przetłumaczyć jako szczęśliwa medytacja. Tutaj mamy całą sekwencję, jak ta nasza medytacja powinna wyglądać. Tu mamy pierwszy rząd, tutaj mamy drugi rząd A tutaj nawet mamy Q R code, który możemy sobie zeskanować, żeby taką medytację sobie potem na przykład w domu zrobić. I to jest na przykład fajne, że to już jest kolejny Q R code, który tutaj znalazłem. I właśnie jak sobie w niego wejdziemy, no to mamy tutaj siedem minut, happy medytacja. I na przykład przy głośnikach też jest Q R code podany, właśnie szybciutko wam pokażę. Jeżeli interesuje was muzyka, jaka leci z tych głośników, to też możecie sobie zeskanować ten Q R code i macie odnośnik do YouTube'a, gdzie jest tam czterdziestoparominutowy właśnie soundtrack. Fajnie. dwudziesty pierwszy wiek. Kolejnym takim znakiem postępu i wydaje mi się taką kolejną nową metodą, jak przekonać nowych ludzi, którzy dają na to są zagubieni, żeby zaczęli wyznawać buddyzm, to mamy tutaj całe tablice z różnymi znanymi osobami, gdzie jest opisane, że właśnie te osoby wierzyły albo studiowały buddyzm. I na przykład mamy Oppenheimera, Carla Gustawa Junga, ale to jest nic. Patrzcie na to. J-Lo, Steve Jobs. Tak więc no katolicy, uczcie się, jak zamiast batem to marchewką <laughs> przekonywać nowe rzeszy młodych ludzi do swojej religii. Jakby mało atrakcji było przy Big Buddha, to jeszcze mamy na tyle farta, że odwiedziły nas małpki, bo tam jest taki punkt, gdzie tych małpek jest dużo więcej u góry, ale właśnie żadnej nie było. I już tacy zawiedzieni byliśmy, a no to nie będzie małpek na Big Buddzie, co to ma być? Ale nie. W ostatniej chwili, jak już wychodziliśmy, to patrzcie. I łażą sobie bezczelnie tutaj dookoła. Tam ta jest taka większa. Tutaj mamy drugiego ziomeczka. Tutaj sobie trzecia śmiga. A tutaj jest baby małpka czwarta. No tylko tak trochę słabo to wygląda, co? Z jakąś plastikową butelką. I patrzcie, sekunda nieuwagi i małpka przed chwilą jednej turystce ukradła Coca-Colę. I po co otwierać, jak można sobie zrobić dziurkę zębami? No nie, no to już jest dramat, żeby małpa piła Coca-Colę przy poklasku całej gawiedzi. I patrzcie, małpki tylko biegają i polują na turystów i tylko wyszukują wszędzie, gdzie ktoś ma coś do picia. Tutaj kolejna małpka tym razem dzieciakowi ukradła fantę i też jest wielka zabawa.
No ogólnie trochę cyrk na kółkach, trochę to wszystko w złą stronę idzie i tak zauważyłem, że w Tajlandii dużo więcej wolno. Ta w miejscach, gdzie już na przykład właśnie w Indonezji czy na Sri Lance widziałem jakieś zakazy, albo jakoś to wszystko wyglądało, nie wiem, tak bardziej cywilizowanie, to tutaj jest dużo większe przyzwolenie dla turystów na... no właśnie. Są wszędzie znaki, że nie karmić małpek, a ludzie sami im właśnie rzucili przed chwilą jakieś lody. I teraz będą się cieszyć, że te małpki sobie te lody będą otwierać i będą je jeść. I czemu? Wszędzie są znaki. Nie karmić małpek. No a ktoś właśnie kupił loda i dał małpce loda. No bo czemu nie? Przecież tak śmiesznie małpka sobie będzie jadła. No. To tyle. Żegnaj, małpko. Mam nadzieję, że nie umrzesz na cukrzycę. Zjeżdżając już z tego wielkiego Buddy, właśnie chciałem wrócić do tematu, który poruszyłem na początku, czemu uważam, że Phuket już jest stracone i jest to kurort dla ruskich, a właściwie już to jest ruski kurort. Mijamy właśnie pierwszą knajpkę, pierwszą możliwą knajpę. Takich knajp jeszcze będziemy mijać kilkanaście. Ja je wam wszystkie pokażę. Patrzcie, tutaj ten jest taki żółty napis na żółto K B A C. I to znaczy nie mniej, nie więcej, że mają tutaj w ofercie ruski kwas chlebowy na sprzedaż. Ja nie żartuję. Kolejna knajpa, kolejny kwas chlebowy. Kolejna, kolejny kwas chlebowy, kolejny, kolejny. Kolejna kwestia, którą chciałem poruszyć i tą kwestię już poruszałem z Sonią, jak byliśmy na Sri Lance. No to właśnie nieludzkie traktowanie słoni. I tutaj właśnie mamy taki tor offroadowy. No i w naszym zachodnim świecie po tym torze prawdopodobnie jeździlibyśmy crossami albo quadem. I zaraz wam pokażę, jak to miejsce wygląda w pełnej okazałości. Jaki to jest dramat, że ludzie dalej się na to łapią. No na przykład tutaj mamy małego słonia w klatce. No i super, fajnie, zróbmy sobie z nim zdjęcie, no. Petarda. A może jeszcze nakarmmy go bananem, będzie jeszcze lepiej. Tutaj właśnie mamy ten cały tor przeszkód, ten offroadowy, jak widzicie, jedni za drugimi sobie na siedziskach. Nie pierdzielą się po dwie osoby na górę, plus jeszcze taj przewodnik, w trójkę jeżdżą na tym słoniu. Zero litości. Nie spodziewałem się, że to jest tutaj na taką skalę. Tutaj tych słoni jest więcej. To jest cała baza. Tutaj tych słoni jest kilkanaście przygotowanych do jazdy. Tutaj jest kolejny mały słonik, z którym sobie można zrobić zdjęcie. Tutaj to już się w ogóle nie pierdzielą. Przy samej drodze postawili jednego słonia i chodźcie, nakarmcie, sto batów tylko, zróbcie sobie zdjęcie. To jest jakaś komedia. Przyjechaliśmy teraz do Phuket Town. Jest godzina wieczorna.
I idziemy teraz do Old Town posmakować różnych tutaj tajskich rarytasów, ale zanim tam dojdziemy, to jeszcze musimy przejść tutaj przez całe takie tajskie targowisko. Taki trochę dominikański, bym powiedział, w Gdańsku, bo znajdziecie tu wszystko od jakichś pierdół z drewna, tam jakieś różnego rodzaju zabawki, ma magiczne rzeczy. Tutaj macie laczki, koszulki, wszystko w miarę przystępnych cenach, bo na przykład patrzcie, takie fajne galoty, tajskie, nie tajskie, wiadomo, pewnie made in China, tylko osiemdziesiąt batów, czyli jakieś dziewięć złotych. Takie koszule trzydzieści złotych. A to tutaj to się z takim moim, naszym polskim rynkiem kojarzy, gdzie jak dziadki sprzedają jakieś stare rzeczy, co gdzieś tam z drugiej wojny światowej czy skądś, tak tutaj proszę, Tajowie sprzedają też jakieś stare figurki, gdzieś tam znalezione na strychu. Tutaj mamy już jakieś pierwsze tajskie desery, ale to jeszcze za szybko na desery, ale na pewno będą wjeżdżać, bo chcę dzisiaj, żeby dużo wjechało słodkich rzeczy. Na pierwszy ogień wjeżdża taka lemoniada miodowo-cytrynowa. Prezentuje się tak, a smakuje za słodko. Chyba poczekam, aż ten lód się troszeczkę roztopi. Z takich klasyków to pad thajek z kurczakiem za sześćdziesiąt batów, czyli siedem złotych. Pad thai bez kurczaka z warzywami za niecałe pięć złotych. Więc no ceny są turbo tutaj przystępne. Tutaj mamy kokosowe pancake'i, siedem sztuk, tylko czterdzieści batów, czyli też niecałe pięć złotych. No i na takim streetfoodzie można żyć. Szkoda, że tylko jest raz w tygodniu, bo tylko w niedzielę wieczorem jest tutaj. Właśnie tą pierwszą część przeszliśmy, gdzie musieliśmy zaparkować skutery i dopiero tutaj się zaczyna to Old Town, to stare miasto po drugiej stronie. No i dopiero tam widać właśnie takie fajne, klimatyczne budyneczki. Muszę przyznać, że to Old Town Phuket robi wrażenie i można się troszeczkę przenieść tutaj w czasie. No i tak jest właśnie, cały czas mijamy jakieś standy z jedzeniem, tutaj mamy jakąś sztukę. Zaraz słyszę, że tam jakieś dzieciaczki śpiewają, to zaraz może nagramy, będziemy mieli jakąś muzyczkę na vlogu.
If I set fire to the rain and I threw us into the flame, well, it felt something down, 'cause I heard it now was the last time, the last time.
Mi się wydaje, że tutaj jak jesteś dorosłym, to jest zabronione śpiewanie, bo jesteśmy już kawałeczek dalej, jest druga scena i kolejny dzieciak śpiewa. Dajemy widocznie szansę młodym, a starzy w domu siedzieć i, i oglądać telewizję. Wartość artystyczna jest na bardzo wysokim poziomie.
I got one too many days that you.
Dobra, chodź.
No i po całej tej, tej długości ulicy, a szliśmy jakieś, nie wiem, z trzysta czterysta metrów, zero street foodu, tylko same jakieś takie, no wiecie, różne turystyczne pierdoły, rękodzieła i właśnie śpiewające dzieciaki. Wreszcie docieramy na nowo do strefy street foodu. Ja już tutaj moje pićku dopijam i zaraz właśnie będzie wjeżdżało coś tajskiego. I tutaj już mamy całą ulicę szamy. Zwracam honor, nie tylko dzieciaki śpiewają, mamy i tajskiego Elvisa, nie? Ej, tego nie grali, nie? Tego w moich najśmielszych snach bym nie wymyślił. No i żeby nie było dyskryminacji, były dzieci, był Elvis, a teraz mamy tajskie babcie. No, poziom ten sam co dzieci, <laughs> czyli praktycznie żaden, ale lepsze to niż pierdzieć w kanapę. Jak wam się podoba?
E, Poziom artystyczny jest bardzo wyrównany na każdym stoisku.
Jest wyrównany i wysoki.
Bardzo wysoki, tak, tak.
Bardzo wysoki.
Chyba ja stanę następnym razem, na, przy następnej niedzieli. Dorobię troszkę.
Jak się dobrze bawisz.
No.
Powiem wam, po tym całym azjatyckim nieładzie, który widziałem na Sri Lance, no troszeczkę w Malezji, no bo byłem tylko w Kuala Lumpur, potem w Indonezji, to naprawdę Tajlandia mega, ale to mega się wyróżnia na tym tle i no zupełnie inny level. Tylko powiem wam jedno mnie smuci. Przeszedłem się już prawie po całym. Nigdzie nie ma smażonych robaków, nie ma pająków, nie ma skorpionów, węży. Moje życie przestaje mieć sens. Bo jak byliśmy na tym Songkranie i tam było lanie wody, to tam przy tym Songkranie był też taki mały night market i były dwa takie stanowiska ze wszystkimi robalami, dziadostwami, jakie sobie tylko wymarzycie. No ale wtedy nagrywałem vloga na temat Songkranu, a nie na temat streetfoodu. Więc pomyślałem, niedziela, największy tutaj streetfood market na całym Phuket, tak? Phuket? Więc na pewno tych robali będzie sporo. Może nawet skuszę się na jakiś tasting, chociaż Pewnie tak szybko jakbym to zjadł, to trzy razy szybciej bym zwrócił. No ale może, ale nie ma. Więc smutno mi. Są na przykład całe kaczki. I na przykład taka kaczka, taka porcja dwieście batów, dwadzieścia dwa złote. Są i dużo tańsze jakieś tam takie mniejsze porcyjki kaczki z jakimś tam makaronem. Po siedem złotych. Różnego rodzaju soki, nie soki. Tutaj mamy kolejne makarony też po jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt batów, czyli wszystko po jakieś sześć siedem złotych. Ja postanowiłem, że dzisiaj wjeżdżam, tak jak już mówiłem na początku, ładuję karpsy, czyli wjeżdżam na słodko. No i zaraz jak przejdę to wszystko, zaraz dopiję drinka, to wszystko nazbieram, co chciałem sobie kupić i wam pokażę. Na pierwszy ogień wjeżdżają pierogi, ale nie nasze polskie. Eee, bo wiecie co, ja się pytałem, czy właśnie widzicie tą tu kubkę taką, czy to jest ostre. I tutaj Martyna powiedziała, nie, nie jest.
Zdania są podzielone.
Martyna, jakie jest?
No, y, no nie jest w pierwszej sekundzie ostre, ale w drugiej, trzeciej, piątej i dziesiątej jest.
<laughs> W pierwszej sekundzie nie. Już, już wypala, tak, gardło. Taki secik pięciu pierogów i tutaj mamy z krewetkami, krewetka i prosiaczek, prosiaczek sam, sam kurczak i ziemniaki.
A.
Chyba ten różowy to jest z ziemniakami. siedem złotych. I jak wchodzą, smakują?
Eleganckie. Super. Dla mnie petarda.
Fantastyczne. Mhm.
Prawie jak na Wigilię u babci.
A tu Tajlandia, patrz. A, czekajcie. A. Nie miałem już trzeciej ręki, żeby nagrywać tasting. Wszystko zajebiste. Gdyby nie to, że muszę mieć dużo miejsca i ostre. A. Gdyby nie to, że muszę mieć dużo miejsca jeszcze na słodycze, na desery, no to zjadłem jeszcze raz takie coś. Dzień dobry, mordeczki z tastingu, nie wiem czego. Więc tak, to jest jakiś y, krem kokosowy i mamy smaki sago, taro, coś czarny, glutowy ryż i sweet potato. Dobra, jedziemy. Czarny. I to wszystko jest w takie też liście jakieś popakowane. Nie wiem, czy widzicie. Tylko tych liści się nie je, pamiętajcie. Dobra, czarny glu glutowy ryż. Jedziemy z tym koksem. Bardzo dobre. Bardzo dobre, polecam. Bardzo dobre, polecam. E, siedem na dziesięć. Taro. Taro to będzie białe. E, sześć na dziesięć. Dalej dobre. Wszystko słodkie, więc się nie bójcie. Sweet potato? Zajebisty. osiem na dziesięć.
Ej, to ten jak zgasł mi obraz, to się dalej kręci?
Dalej się kręci.
Dobra. Tylko już nie widzę co.
A widzisz? Bo to jest bateria się wtedy, wiesz?
A.
Dalej słodkie, ale pięć na dziesięć. I to było Sago! Tak więc podsumowując, sweet potato wygrywa. A ja to wszystko zaraz opierdzielę. Wszystko słodkie, wszystko dobre. Najlepsze recenzje tajskiego żarcia tylko u Nejtana. Sorry, że się nie odzywałem, ale zajadam właśnie mochi. Wziąłem sobie mleczny, mleczno-herbaciany, jakiś ciasteczkowy i zielona herbata. I usiedliśmy chyba przy najlepszej scenie na tej całej ulicy, bo naprawdę ten tajski Presley daje takiego czadu, że no nie chcemy stąd iść. Będziemy tu siedzieć chyba do zamknięcia. Brzuch już mi eksploduje, serio, po tamtych deserach i po tych mochi. Jestem już pełny, ale nie odpuszczam, jadę dalej. Teraz będę walczył z Hokkaido Donuts. I biorę sobie tutaj jakiś taki basic secik trzech. I to będzie wyglądać coś ala tak. I do tego jakieś Hokkaido Milk wjeżdża. Taka przyjemność sześćdziesiąt, czyli siedem zeta. Ja bym chciał być naprawdę jakimś bardziej profesjonalnym recenzentem. Ale to wszystko jest takie dobre, że ja to pochłaniam po prostu w sekundy. Tak więc Hokkaido Donuts polecam. Martyna, jakie były te pączki?
<laughs> Strasznie dobre.
<laughs> Strasznie dobre.
I to wszystko jest tak dobre, mm, że nie możesz przestać, mimo że nie ma miejsca, coś tylko napędza, napędza.
Nie? Ja bym nie mógł tu mieszkać. <laughs> Ja bym był szerszy niż wyższy, nie?
<laughs> Ja bym, ja, ja bym tak szła.
Dwa, dajcie mi tu miesiąc, naprawdę. Patrzcie na to, teraz jeszcze jakby tego było mało, to trzeba sobie proteinę dorzucić. There you go.
O,
jedenaście zeta za sto gramów. I patrzcie na to.
taki z biedry.
Nie może zabraknąć, pamiętajcie, żaden kraj, żaden streetfood. Jeżeli nie sprzedają soku z trzciny cukrowej, to się nie liczy. Zobaczcie w ogóle, jak fajnie zapakowali. To jest butelka.
O!
Ona na tą butelkę dała taki ekstra sznurek, przez który jeszcze przełożyła słomkę i to działa. I ta słomka nie wypada. I ja sobie tak mogę to nieść i nie muszę trzymać mokrej butelki, która się skrapla, przez co moja dłoń jest mokra. Magia. Tylko jeden hejt na ten sok, bo w krajach Ameryki Południowej robią go jeszcze z limonką, na przykład tak jak w Kolumbii piłem. A tutaj już trzeci raz w Azji się naciąłem na to, że właśnie go kupiłem, o super będzie sok, ale on jest bez limonki i on jest taki właśnie średni, taki smakuje jak taki słaby, słodki, zielony cukier. Nie wiem, tak trochę czuć trochę zieleniną, trochę cukrem, trochę wodą, ale brakuje tego kiku, który właśnie w Kolumbii dodawała limonka na przykład. Żeby nie było, że tylko węgle.
Dwa złote za kurczaka i dwa złote za prosiaka. Tylko oczywiście w jakimś takim słodkim, sojowym sosie to musiało być robione. Czy oni się oduczą do wszystkiego dodawać cukru?
Masz cukier na kurczaku?
No. <laughs> Na prosiaku też mam cukier. Jest co jest. Ale dobre. Za dwa zeta. Masa. No i na zakończenie naszego spaceru po night markecie wróciliśmy do punktu wejścia, czyli teraz wyjścia. Czyli tak jak na początku widzieliście tego smoka. I będziemy sobie szli teraz w tą stronę i sobie zobaczymy, co jeszcze tam mają na sprzedaż. No i pierwsze, co mi się właśnie rzuciło w oczy, to mydło. Czajcie? To jest mydło i tym się chyba myje, tak? No nie wiem, tam jest napisane, że mydło. Ale nie wiem, jak tym można się myć. Nie czaję. Dziwne. Tutaj już się wszyscy zbierają. Ten plac opustoszał. Wcześniej to tutaj jakaś muza grała, też tu jakieś tańczyli, pierdoły robili. Więc przejdziemy się tak szybko tylko tutaj tym marketem. Zobaczymy, co tutaj mo- mogą mieć ciekawego jeszcze na sprzedaż. I będziemy się zawijać do domu, bo rano czeka mnie kolejny samolot, tym razem do Bangkoku.